Drodzy wierni, ta msza święta, jak następna, właściwie obchodzi zewnętrzną uroczystość, solemnitas ta, em, święta Matki Bożej Różańcowej, Różańca Świętego, które właściwie to święcie obchodzisz jutro, siódmego października. W tej uroczystości pragnę Wam przypomnieć arcyważne orędzia Matki Najświętszej w Fatimie, a także w wielu, wielu innych miejscach, gdzie ona błaga, abyśmy codziennie odmawiali różaniec. Co więcej, Matka Najświętsza oznajmi siostrze Łucji, że teraz Pan Bóg daje światu ostatnie środki z ratunku, zbawienia na te ostatnie czasy. A poza, już, poza, tu, poza tymi już Pan Bóg już nie będzie. I siostra Łucja z tego właściwie wnioskuje, że jesteśmy rzeczywiście w czasach ostatecznych, kiedy już Pan Bóg daje nam te najważniejsze, te ostatnie środki. I te ostatnie środki to jest nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi i nabożeństwo do Różańca Świętego. Matka Najświętsza podaje nam Różaniec Święty już od praktycznie tysiąc lat, kiedy świętemu Dominikowi objawił, objawi, objawiło się i dała właściwie tą niesamowitą broń. I od tego momentu zwycięstwa różańcowe są niezliczone. Natomiast my musimy zwracać uwagę, jakie znaczenie ma różaniec w ostatecznych czasach, w których żyjemy. Otóż Matka Najświętsza nie chce powiedzieć po prostu inne wielu, te, te wieczne środki zbawienia, które Pan Jezus Chrystus ustanowił, nie były już aktualne, jak msza święta, sakramenty święte, jak jasne, po prostu są te zawsze, zawsze trwałe środki i kanały, przez które Pan Bóg daje swoje Boże życie, swoje łaski, czy nawrócenia, czy uświęcenia. Ale abyśmy dostrzegali te łaski, abyśmy skorzystali z tych łask, abyśmy wrastali dzięki tym łaskom Przeświętej z tych czasów i sakramentów świętych, wrastali w cnocie i przede wszystkim, abyśmy mieli siłę, siłę, aby oprzeć się okropnym atakom złego ducha, to potrzebujemy akurat te ostatnie środki, które są w ostatnich czasach świata, w ostatecznych czasach bardziej aktualne niż we wszystkich innych czasach. A te inne czasy bardzo potrzebowały Matkę Najświętszą Różańcową. Dzięki różańcu, dzięki odmawianiu Różańca Świętego jesteśmy teraz, nie jesteśmy muzułmanami. Inaczej po prostu już dwukrotnie muzułmanie już wszystko po prostu właściwie tutaj, co było w Europie katolickiej dawnej, właściwie sobie przywłaszczyły. Tak jak było w swoim czasie w Afryce Północnej, która też był kwitnące chrześcijaństwo. Dzięki różańcowi jedyny katolicki kraj w Azji pozostał katolicki, są Filipiny.
Dzięki różańcowi w Japonii wierni bez mszy, bez kapłanów, bez właściwie żadnej pomocy ze strony kogokolwiek zachowali wierność Panu Bogu w Kościele katolickim podczas dwustu pięćdziesięciu lat. Jeden pas, jedno pasmo cudów. O moi drodzy, moglibyśmy całe dni i nocy rozważać o te, o tych, o tych, o te zwycięstwa. Wracamy teraz na nasze czasy. Dlaczego Matka Najświętsza tak podkreśla ważność Różańca Świętego? Tutaj uczymy się nie za bardzo od samych objawień Matki Bożej, ale od magisterium Kościoła, ponieważ papieże wielokrotnie przedstawili nam ważność Różańca Świętego. Pozwólcie, abym robił teraz małe podsumowanie. Przedstawią Różańca Świętego nie tylko jako piękny łańcuch, który łączy nas, ludzi z biednej ziemi, z niebem, ale przekazali nam Różaniec Święty jako najsilniejszą broń, którą Pan Bóg nam dał, aby zniweczyć wszystkie wrogie napaści, o czym świadczą akurat te, te zwycięstwa Różańca Świętego w, w, w całej przeszłości. I dlaczego tak jest? Ponieważ Różaniec Święty przedstawi nam piętnastu tajemnic Różańca Świętego. piętnastu tajemnic Różańca Świętego. Bo Matka Najświętsza objawiła piętnastu tajemnic Różańca Świętego Świętego Dominikowi. I, Mat-, I Pan Jezus Chrystus właściwie to przedstawi, podkreśla. Matka Najświętsza, objawiając się w Fatimie, przedstawi nabożeństwo do jej, do jej niepokałanego serca i między innymi masz w pierwszy sobotę miesiąca rozważać piętnastu minut nad piętnastoma tajemnicami Różańca Świętego. I żadna władza ziemska, nawet najwyższa, nie, nikt nie, niech się, niech nie ośmiela po prostu właściwie usuwać albo pożegnać się z rozkazami w nieba. To dostaliśmy od nieba, moi drodzy. I to jest bardzo ważne, bo w tajemnicy właściwie naszej wiary, ilu ich jest? Nie jest piętnaście, nie jest dwadzieścia, nie jest pięćdziesiąt, jest setki tajemnicy. Tajemnica właściwie to są rzeczy, które w pewnym sensie zostały nam objawione, ale w pewnym sensie są zawsze ukryte. I każda, każde wydarzenie w życiu Pana Jezusa Chrystusa jest tajemnicą, ponieważ Pan Jezus Chrystus objawia nam coś o Bogu, o, ta, o, o wielkości Pana Boga, o zamiarach Pana Boga, o czynach Pana Boga, co widzimy, a za tym stoi cały duchowy świat, który nie widzimy, do którego, którego wchodzimy powoli, powoli, w miarę jak Pan Bóg nam ten duchowy świat otwiera. W tajemnicy, właściwie w wydarzeniu na przykład pojmania Pana Jezusa Chrystusa, co nie stanowi tajemnica różańcowa, pojmanie Chrystusa mamy około dziesięciu, dwunastu różnych malutkich, a jakże ważnych wydarzeń i każde wydarzenie jest tajemnicą, tajemnicą naszej wiary, więc ich setki jest. Jeśli Matka Najświętsza przedstawi nam piętnastu, to oczywiście nie chce nam powiedzieć, że po prostu inne nie są ważne.
Nie chcę też nam powiedzieć po prostu, że nie ma innych. Nie. Ona wybiera z tych wszystkich setek tajemnic naszej wiary, naszej świętej katolickiej wiary, objawienie Pana Boga piętnastu najwięcej ważnych. I twierdzi, stwierdzi, że te tajemnice musimy zachować, musimy w nich żyć, musimy je przyswajać, musimy do nich iść, musimy je pogłębić. Jeśli tych tajemnic zapominamy, stracimy naszą wiarę. Jeśli tajemnice te, te piętnastu zachowujemy i przestrzegamy, stra- nie, nie stracimy naszą wiarę i utrzymujemy naszą katolicką wiarę. Więc to jest zbiór, który nie został dokonany przez ludzi, ale przez niebo, aby nam przedstawić na codzienne rozważanie. Odmawiajcie codziennie różaniec, po prostu właściwie te najważniejsze wydarzenia potrzebne do naszego zbawienia. I tak podzielimy po prostu te wielkie tajemnice w, w jakiś tryptyk, w trzy części, jak wiecie bardzo dobrze. Część chwale, część radosna, część, część bolesna, część chwalebna. I teraz zobaczysz od razu, jak ten różaniec święty jest ta niesamowita broń, arcyskuteczna w walce z obecnymi wrogami. Pierw te tajemnice radosne. O czym tu chodzi? Tutaj właściwie Matka Najświętsza chce, abyśmy się skoncentrowali na rozważanie po prostu tych radosnych wydarzeń, że Pan Bóg przyszedł na ten świat, wcielenie, że Pan Bóg objawi się na świecie, Boże Narodzenie, że Pan Bóg zaczyna działać w świecie, przedstawienie w świątyni i Pan Jezus Chrystus jest ten, którego musimy szukać w świątyni i szukając znajdziemy Go. Tajemnice radosne, moi drodzy, tak naprawdę przestanie co? To jest wybór wielkich, wielkiej, wielkiej liczby tajemnic życia Pana Jezusa od Jego początku i życia ukrytego. I wtedy Święty Kościół chce zwracać uwagę na to, co tutaj najważniejsze jest. W centrum tych wszystkich tajemnic radosnych to to jest Pan nasz Jezus Chrystus. Chrystus. Ciemności na świecie, tak Ewangelia dzisiejsza nam przypomina. Cały świat zagubiony, cały świat w rękach diabła i nagle niesamowity moment, kiedy Bóg stał się człowiekiem. Światłość wiekuista jest wśród nas, jeszcze w łonie Marii. Słowo stało się ciałem. I nagle nasz wzrok odwraca się od wydarzeń tego świata, przemijających, od tego, co Cezar Rzymski robi i Egipc, Egipcja, e, e, filozofowie Egi, e, w Atenie gadają, albo właściwie inni po prostu e, Rzymianie prowadzą swoje wojny, co wtedy było aktualności tego świata, to wtedy wszystkie właściwie prawdziwe oczy zwracają się do jednego punktu.
Mianowicie do tego miejsca, gdzie Słowo stało się ciałem. Kiedy Bóg nareszcie właściwie zapowiedziany pod przez wiele tysięcy lat objawił się. Tu jest. Kto tu jest? Wiesz, co jest świat? Cały wszechświat? Cała historia świata? Nic. Kto to jest ukryty w łonie Marii? Bóg, który jest wszystkim. Pamiętajcie, już śmieją się niektórzy, po prostu świat, wszechświat wszystkim kropelka. Bóg, nieskończony ocean. I teraz ten Bóg, choć ukryty, pojawił się w dniu jako małe dzieciątko. Moi drodzy, to jest niesamowite. To jest nasz Bóg, nasz Zbawiciel, jedyna możliwość ratunku. Jezus Chrystus jest wśród nas. Już nie jesteśmy sami. Już nie jesteśmy pod panowaniem Pana Diabła. Już jest światłość w tych ciemnościach. Musimy do tej światłości iść. Moi drodzy, rozumiecie, o co chodzi? Centrum świata to nie człowiek, to nie godność człowieka, to nie jest raj na ziemi, to nie są masońskie głupoty i komunistyczne arcygłupoty, to nie są modernistyczne po prostu gadania o właściwej planecie, o czystej wodzie i takich innych po prostu aberracji. To jest właściwie najważniejsze. To jest mowa, że właśnie w centrum świata jest jeden. Jeden jedyny. I w centrum mojego życia jest jeden jedyny. Jest jeden fundament, na którym musimy budować, do którego musimy wracać w każdej chwili, do Niego patrzeć, od Niego otrzymać wszystko, bo tak naprawdę wszystko od Niego dostaniemy, dostaniemy. On jest naszym Stworzycielem, Bogiem, z Ojcem i z Duchem Świętym daje nam w każdej chwili wszystko, co mamy, czym jesteśmy. Więc tylko sprawiedliwość wymaga od nas, abyśmy ciągle na Niego patrzyli, bo my jesteśmy od Niego i w każdej chwili dostaniemy od Niego i do Niego wracamy. Widzisz, jak to jest broń? Wobec tych wszystkich właściwych, które dzisiaj na wszechmogącym, wszechobecnym internecie gadają nam, nie ma Boga, wszystko dla ludzi, wszystko, aby człowiek miał swoje przyjemności i wszystkie te inne akcje, właściwie głupie kłamstwa, w to ludzie chętnie wierzą i oddają się wtedy rozpuście, szukają szczęścia, gdzie jest tylko właściwie wolny spad do piekła. W tym momencie tajemnice radosne. Człowiek, który jest atakowany w szkole, w uniwersytecie, właściwie przez wszystkie mass media, przez wszystkie elektroniki, przez ten właściwie niebezpieczny ekran, przez te wszystkie po prostu konstytucje nawet pańskie i te wszystkie po prostu całe publiczne życie, a nawet przez obecny właściwy przekaz modernistów od samej góry Kościoła, to człowiek po prostu, jeśli tym żyje, to zginie. To na końcu będzie też, na końcu praktycznie wierzysz, że oni mają rację. I ja, ja też żyję tylko dla tego świata i szukam też mojego małego, małego raju na ziemi. I też od czasu do czasu, jeśli wszyscy grzeszą, to ja mogę też. I to jest droga do piekła.
O moi drodzy, jaka wielka broń, jeśli codziennie wyciągasz tą broń, Różaniec Święty. Nie, nie świat, nie człowiek, nie raj na ziemi, ale Jezus Chrystus. Wczoraj i dziś i na zawsze, mój Pan i Bóg przede mną. On jest fundamentem, On jest moim wszystkim, On jest Bóg mój i moje wszystko, jak mówi piękny święty Franciszek. O moi drodzy, to jest moc. I to daje różaniec, rozumiecie? Jeśli rozważacie te tajemnice, to o tym jest mowa. I dlatego, jeśli chcesz funda-, fundament budować twego życia, jest tylko jeden, jedyny fundament, na którym budujemy, mówi właściwie apostoł, jest Chrystus. On jest skała. Oprócz niego jest tylko piasek. I dlatego wszystko runie, jeśli na tym fundamencie nie budujesz. I nie tylko raz, nie tylko w dniu twoich przyrzeczeń Chrztu Świętego, ale codziennie. Tajemnice bolesne. Znowu zbiór nie tylko praktycznie całego życia Chrystusa na ziemi koncentruje się na to właściwie, co Chrystus tak, po co Chrystus przyszedł. On przyszedł, On w centrum. A teraz po co przyszedł? Aby nas zbawić, aby nas ratować. Całe Jego życie jest przygotowanie do tej jednej godziny, moja godzina. I ta jedna godzina jest, to jest akurat Jego męka i śmierć na krzyżu. I to jest przedmiot drugiej części Różańca Świętego, tajemnic bolesnych. Ale tak naprawdę co Pan Jezus Chrystus tu nam objawia? Że jest miłością. Że On miłość, która daje życie swoich ukochanych, które oddaje życie ostatniej wylania ostatniej kropli krwi. I my rozważamy to w tajemnicach bolesnych. I te tajemnice bolesne pokazują nam największą możliwą miłość. I największa, największy wyraz miłości to nie gadać, to nie pocałować, to nie piękne słowa powiedzieć, ale pracować, cierpieć i nawet umierać dla ukochanego. I to Pan Jezus Chrystus nam pokazuje absolutnie, absolutnie największy możliwy sposób. I teraz Pan Jezus Chrystus chce, abyśmy rozumieli, na czym polega nasze ziemskie życie. Na fundamencie budujemy nasze codzienne życie. Co masz dzisiaj robić? Kochać, miłować. Ja mam, mam wyrażać moją miłość. Powiedzieć mojemu bliźniemu tylko kocham cię. Już to wystarczy? Tylko śpiewać kocham cię. Wystarczy? Nie wystarczy. I przede wszystkim mamy tyle tych ataków, aby tej miłości nie było. Nasze po prostu reakcje wobec praktycznie wszystkich ludzi to raczej mm. A tutaj ta miłość. Oskarżamy się w spowiedzi praktycznie nieustannie. Można powiedzieć po prostu, co tu się dzieje. Co się dzieje z moim życiem. Po prostu ciągle grzechy przeciw miłości bliźniego i wobec Pana Boga.
Więc aby uratować się, jest jedna droga, droga krzyżowa. Jedna możliwość, miłość Chrystusa pociąga nas do krzyża, pociąga nas do tajemnicy krzyża obecnej tutaj, na, obecnego tutaj na ołtarzu. Abyśmy widzieli Jego miłość i karmili się z Jego miłość. Przyjdźcie do mnie, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. I teraz Pan Jezus Chrystus, swoja miłość otwiera się, serce otwarte, rany wytrysk, wy, wy, wydają właściwie tą najdroższą krew, aby nas obmywać, aby nas wzmacniać, aby właściwie rodzić nas coraz więcej, więcej. To, to co mamy robić w naszym życiu, miłować Pana Boga i bliźniego. Ten, który rozważa Chrystusa cierpiącego i umierającego, nie może być obojętny wobec tego, co Chrystus dla niego robił. Taka miłość niesamowita, taki ekscesu miłości. Wobec tego ja mogę tylko, Panie Jezu, abym Ciebie trochę chociażby kochał i to, i tamto cierpienie wytrzymał. I to daje nam odpowiedź, po co jesteśmy na ziemi. Co jest najtrudniejsze na tej, na tej, w tej padole łez? Powiedzcie mi, co tu, tu tobie jest ciężko? Tu za chwilę piękny obiadek, to nie jest ciężko. Ciasto, które dostaniemy, to bardzo ciężko nie jest, prawda? Spać spokojnie w łóżku nie jest ciężko. Ciężko jest, jeśli zaczynają zgrzyty, jeśli zaczynają upokorzenia, jeśli zaczynają ataki, jeśli nasze po prostu ułomności budują po prostu w nas jedną wielką po prostu katastrofę, jedno wielkie zamieszanie. I to jest mamy po prostu na co dzień, moi drodzy. I ciągle po prostu zmagamy się z tymi cierpieniami, cierpieniami ciała, cierpieniami duszy, serca i na końcu właściwie największym cierpieniem, który jest śmierć. A moi drodzy, wobec tego, jaka jest odpowiedź? Baw się, baw się, oglądaj wszystkie filmiki od początku do końca twojego życia i będziesz zdrowy, będziesz piękny, będziesz piękna, nawet jeśli masz sto pięć lat, droga babunią. Po co właściwie wierzysz w takie rzeczy? I my po prostu zaczynamy żyć w takim urojeniu, jakby szczęście, które dostaniemy przez to, że przede wszystkim trzeba unikać. Unikać ofiarę, cierpienie, wszystkie te straszne rzeczy, które świat wysłuży. Cierpienie, nie. A jednak cierpisz. A jednak ciężko jest. Kto daje odpowiedź? Odpowiedź. Widzisz, nie tylko dobrze żyć, ale akurat to, co świat uznaje za przeklęte, co usuwa modernizm, masoneria i ci wszyscy po prostu prorocy zła, to dla nas jest najpiękniejszym wyrazem miłości. Widzicie, to jest piękne, bo możemy ofiarować nasze cierpienia, co to dla świata jest zupełnie bezsensowe. Jeśli staniesz się starszym i powoli dolegliwości coraz okropniejsze, Po co mam jeszcze żyć? Dać mi po prostu, pft, bo właściwie i przygotować loch tutaj na ziemi lepiej będzie. O nie, to nie jest to. Im bardziej cierpisz, tym więcej możesz robić z miłości do Pana Boga. Więc im, im bardziej starzejesz i wiesz, dlaczego masz cierpieć, zjednoczony z cierpieniem Chrystusa, to twoje życie rozwija się. I najważniejsze to będzie właśnie końcówka, ten, ta droga do szczytu, droga krzyżowa. Człowiek, twoje, człowieku, twoje życie zmienia się nie do poznania. Jeśli zaczynasz rozumieć właściwie, na czym polega ta wielka sprawa mojego życia, kochać, miłować Boga bliźniego, a przede wszystkim przez noszenie moich krzyży. Ale skąd mamy mieć siłę, aby to robić? Tajemnicy bolesne Różańca Świętego. Jeśli ci ciężko jest, to wiesz bardzo dobrze, że masz iść do Matki Bolesnej, do Chrystusa cierpiącego i natychmiast dostaniesz siłę. I z tego powodu, co świat teraz mówi? Świat, twoje życie to tylko szukanie po prostu przyjemności. I to kończy się po prostu potem z okropnymi grzechami, wołający o pomstę do nieba. I kończy się bardziej jeszcze po prostu właściwie tym niesamowitym rozczarowaniem, niesamowitym po prostu rozpaczą, że człowiek po prostu na końcu swego życia to wszystko była tylko jedna wielka obluda. Jedna wielka po prostu właściwie jedno wielkie oszukanie z tych mistrzów tego świata. I diabeł się cieszy, ponieważ wabił ciebie. Nic w twoim życiu dobrego nie robiłeś, tylko szukałeś siebie i twoich zmysłowości i to właściwie zawita ciebie ze sobą w piekle. Wobec tego tajemnice bolesne są takim środkiem zaradczym, taka broń, która właściwie pozwala nam widzieć prawdę i reagować wobec wszystkich problemów, trudności naszego życia godnie jako dzieci Bożych. I Chrystus zapewnia nam z Matką Najświętszą największą pomoc, jeśli to robimy. I tajemnice chwalebne. Ponieważ nasze życie, moi drodzy, nasze, nasze życie na ziemi, nasze, sens naszego życia nie kończy się w cierpieniach, trudnościach, śmierci. To są straszne słowa, ale to jest właściwie nasz los. Natomiast zakończenia tajemnice chwalebne. To wszystko, co mi zmierza po prostu, nawet najokrutniejsza chwila mojej śmierci, kiedy niestety twoje ciało staje się na jakiś czas pokarmem robaków, choć ty bardzo nie chcesz, ja też nie, i twoja dusza być może może palić ogniu czyśćcowym może wiele lat. To wszystka ta perspektywa była straszna, gdyby nie było na tym wszystkim, po tym wszystkim jest jeden, jeden bardzo ważny, najważniejszy element tajemnicy chwalebny. Zmartwychwstanie, w niebo wstąpienie, ogień miłości Ducha Świętego. I ta, która to wszystko już przeżywała, jako jedyna, to moja królowa i moja matka, która pociąga mnie w niebo wzięcie i ukoronowanie Najświętszej Marii Panny. Do tego zmierzam. Wieczne życie. Kiedyś już nie ma śmierci, kiedyś już nie ma łez, nie ma problemów, nie ma trudności, nie ma chorób, nie ma nieuczciwości. Tylko jedna wielka szczęśliwość, jedna wielka, niekończąca się młodość, o, wie, o wiele lepsza niż tutaj na ziemi najmłodsi po prostu i świecie ludzie mogą istnieć. I to na wieki. I oglądanie Boga twarzą w twarz. Nieopisane szczęście, co nikt nie zrozumiał z nas. Może nikt nie rozumie, bo jest tak, tak, taki bezmiar. Do tego zmierzamy. Za chwilę, babciu, który masz więcej niż osiemdziesiąt lat, czekaj na to jeszcze pięć lat, dziesięć lat i tam to będzie. Jeśli, jeśli oczekujesz to. Moi drodzy, i teraz wobec tego, wobec tajemnicy śmierci, końcówki, co tamci nam mówią? No, człowiek to nie ma nic, po prostu właściwie nie mają proponować żadnego szczęścia. Widzisz po prostu piękny raj masoński? Na końcu wszyscy będziemy tylko wyłącznie pokarmem robaków. I tyle. A tutaj Pan Jezus Chrystus nam powie, drogi, drogi, widzisz, co ja ci obiecuję? A ja nie tylko obiecuję, sam to przekazałem, bo w niebo wstąp, zmartwychwstałem z, ze zmarłych. Do niebo wstąpiłem, przygotuję ci miejsce. I tam masz być, gdzie ja jestem. I przyjdę, przyjdę znowu zabrać ciebie tam, gdzie ja jestem. I Matka Najświętsza, niesamowicie piękna, we wszystkich objawieniach pokazuje nam, to jest coś takiego, które nas, które daje, napawa nas niesamowitą radością, nadzieją. I dlatego tajemnice chwalebne. I do tego zmierzamy. Więc jeśli ci mistrzowie tego świata nam cały czas gadają o tym świecie, który tak szybko przemina, jest ci ciężko. Chwileczkę, mówi Pan Jezus, chwileczkę, mówi Matka Najświętsza, za chwilę, za chwilę, przygotuję tam przygotowane ci miejsce. Ty tylko proszę, bądź wierny do końca i będziesz otrzymać wieniec chwały. Moi drodzy, wobec tego wszystkiego, co mamy w tej chwili, rozumiesz teraz, jak różaniec jest ważne? Jak różaniec daje nam rozwiązanie najważniejszych rzeczy. Fundament to nie człowiek, a Chrystus, tajemnica radosny. Droga to nie jest światowe po prostu radości i, i idiotyzmy i przyjemności i wszechmogący i wszechsiedzący po prostu ekran, ale tajemnica właściwie jest tajemnicza droga krzyżowa, tajemnica większej miłości. I na końcu właściwie, kiedy się wszystko kończy, cel tego wszystkiego, dlatego, dlaczego jesteśmy, to wieczna szczęśliwość. Nikt nie może nam dać w takim krótkim czasie Doświadczenie i zrozumienie tej istotnej rzeczy. Bo jeśli masz fundament, droga i cel przed oczyma, to wszystko masz, co jest ci potrzebne. Jeśli jedna rzecz ci brakuje, to po prostu upadasz. Dlatego, moi drodzy, odmawiajcie różaniec, szczególnie w tym miesiącu różańcowym. Matka Najświętsza chce obficie wlewać wasze serca i wasze rodziny i wasze po prostu wasze otoczenie swe łaski dzięki różańcowi świętemu. Powinniście się o wiele bardziej interesować tym niesamowitym, tym niesamowitym duchowym kałasznikowym, prawda, można powiedzieć, tą niesamowitym łańcuchem, tym, tym niesamowitym koronę róż i jakie inne obrazy mamy, jaki jest różaniec święty. Wtedy otwierasz swe oczy i zaczynasz, o jak dobry jest Pan Bóg, że daje nam w tych najstraszliwszych czasach taką broń, wobec której żaden smok i żadna bestia i żadna masoneria i gdyby byli, byli wszyscy na ziemi, według tego różańca wszyscy właściwie znikają jak próch. Moi drodzy, bądźmy po prostu wdzięczni Matce Najświętszej Różańcowej za taki dar. Korzystajmy z niego codziennie, odmawiajcie codziennie różaniec w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.